Witam Państwa serdecznie w czytaniu miłosnym na lipiec 2019 roku dla osób spod znaku Barana. Używam dzisiaj talii, której dawno nie używałam, właśnie ze względu na to, co Państwo widzicie. Są to duże karty, a dosyć śliskie, natomiast jest to tak piękna talia, że chciałabym właśnie teraz na ten letni miesiąc skorzystać z niej w czytaniu miłosnym, a z tasowaniem jakoś sobie poradzimy. Baran w miłości w lipcu 2019. Baran w miłości. Siła. Bardzo piękna karta. Karta, która mówi o wierze w relacje, o tym, że jeżeli nawet pojawiają się problemy, to mamy moc, żeby je pokonać. Mamy przekonanie, że nasz partner będzie zawsze nas wspierał, że możemy na niego liczyć. Również my dla partnera jesteśmy takim wsparciem. Jeżeli chodzi natomiast o osoby, które są singlami, ta karta też mówi, już w ogóle to jest bardzo dobra energia. Ta karta mówi o tym, że znajdujemy w sobie taką gotowość, bo tak naprawdę to jest gotowość na to, żeby wejść w relację, a dopiero wtedy, kiedy jesteśmy gotowi na wejście w relację, tak naprawdę może pojawić się ktoś, z kim będziemy tą relację mogli stworzyć. Czasami wydaje nam się, że na przykład krótko po zakończeniu jakiegoś nieudanego związku, my już byśmy chcieli wtedy wejść w nowy związek, ale niestety wydaje nam się tylko, że jesteśmy na to gotowi. Ta karta mówi natomiast, że wy już pewien okres takiej karencji, takiego odżałowania jakiejś relacji nieudanej macie za sobą. Król Monet. Ta karta również świadczy o trwałości relacji, dlatego że Król Monet oznacza stałego partnera, partnera, który no z kwiatkami przyniosłam żyjątka, jak się okazuje, który utrzymuje dom, który nas również wspiera, który jest stabilny, na którego możemy liczyć, że nie wyfrunie zaraz gdzieś, bo gdzieś tam go poniesie, tak? To jest osoba ze znaku ziemskiego, byk, panna koziorożec. Natomiast zawsze powtarzam, że jakby do znaków proszę się nie przywiązywać.
Ta karta pokazuje właśnie taką stabilną osobę, taką stałość, trwałość relacji, dobre fundamenty, również finansowe. Natomiast dla osób, które są singlami, od razu powiem, jakie tu postaci mogą być. Osoba spod znaku lwa i osoba spod znaku, tak jak powiedziałam, byk, panna, koziorożec, osoba dojrzała. Dojrzałość to nie jest kwestia wieku, to jest kwestia mentalności, bo zarówno znam bardzo odpowiedzialnych dwudziestokilkulatków, jak i bardzo niedojrzałych pięćdziesięciolatków. Także to nie w tym rzecz, to jest rzecz w mentalności. Ok, kolejna karta. Piątka buław. <clears throat> Mamy tutaj waszą energię, bo to są buławy i to jest ta energia konfliktu, jak tutaj zresztą jest napisane, tak? A to nie musi być konflikt z kimś czy przeciwko komuś. Oczywiście mogą być konflikty również w związku, ale proszę pamiętać, że konflikt to także to, co w naszej głowie się dzieje. Czyli na przykład jakieś dwie opcje się ścierają i to też jest konflikt, bo my na przykład nie wiemy, co zrobić. I te konflikty wewnętrzne tak naprawdę to jest coś, co <laughs> częściej prawdopodobnie nam się zdarza niż taki otwarty konflikt z kimś. Więc tutaj może być, ja jeszcze dopytam potem, o co tutaj może chodzić. Ok. Dalej. Czwórka mieczy. Czwórka mieczy to jest karta, która mówi o tym, że potrzebujemy odpoczynku. I teraz tak, albo wasz partner potrzebuje chwili oddechu, albo wy. Bo ta karta mówi o tym, że potrzebujemy przerwy, być może trochę wyjechać samotnie, być może jakiejś rekonwalescencji. To nie musi być leczenie poważne, oczywiście może też być. Natomiast jeżeli chodzi o relacje, potrzebujemy takiego oddechu. Proszę Państwa, dzisiaj, kiedy przygotowywałam tą dekorację na stół do czytań i ucinałam ten winobluszcz, przypomniało mi się takie określenie, które no, czasami słyszałam, że mężczyzna to powinien być w związku, mężczyzna w związku powinien być dębem, a kobieta powinna być tym bluszczem, który się wokół tego dębu tylko wije. Otóż, proszę Państwa, nie. Błędne to jest przekonanie, ponieważ kobiety bluszcze po pierwsze mogą kogoś przydusić, tak, bo one się uwiązują, nie przywiązują, one się uwiązują.
I przy każdej możliwej próbie partnera, jakiegoś złapania takiego dystansu, to nie chodzi o zerwanie związku, absolutnie nie mam tego na myśli. One potrafią szantażować, potrafią rozpaczać, potrafią no, taki szantaż emocjonalny de facto wprowadzać, dlatego że one po prostu sobie wtedy nie radzą. My dopiero wtedy jesteśmy równorzędnymi partnerami, kiedy żadna z tych partnerów nie jest bluszczem. To mają być dwie silne osobowości. Nad tym trzeba pracować. Więc jeżeli wasz partner lub wy potrzebuje takiej chwili odpoczynku, bo się wkradła rutyna, bo się po prostu... To jest karta przemęczenia. No, w normalnym, codziennym życiu mamy prawo być przemęczeni, mamy prawo do chwili odpoczynku, takiej samotności. Więc pozwólmy sobie i partnerowi na taki odpoczynek. Dalej mamy ósemkę buław. <laughs> Ona troszeczkę tak naprawdę wygląda jak koło fortuny i de facto tak się też nazywa, bo nazywa się ruch. Ruch, czyli tak, no nie wiem, skojarzenie chyba z kołem fortuny jest tutaj bardzo, bardzo oczywiste, tak to wygląda. Natomiast ósemka buław to tak naprawdę też jest szybka energia. Ja akurat wiem, że ta karta nie oznacza może ruchu jako takiego, ale komunikację na pewno i szybkie wiadomości. Natomiast rzeczywiście jest tutaj szybka energia, dlatego że same buławy to jest coś, co napędza do przodu. Więc jeżeli nawet, pamiętajcie o tym, że jeżeli nawet ten partner, czy wy chcecie gdzieś wyjechać samotnie, proszę sobie nie robić żadnych wyrzutów, ani wyrzutów sumienia, ani wyrzutów partnerowi, że bo ja spędzam sama na przykład wakacje. Jest komunikacja, dzisiaj nie ma z tym problemu, więc nie powinno być tutaj jakichś podstaw do tego, żeby ktoś się czuł porzucony, osamotniony. Jeżeli chodzi o osoby, które, że tak powiem, szukają nowego partnera, może nie, może szukają, to jest nawet złe określenie, bo przecież to nie jest tak, że ktoś tak się nagle nastawia, tak teraz szukam, chociaż to na pewno, no właśnie, już się wycofuję z tych słów, bo tutaj na pewno się pokazuje internet, a w internecie czasami nie jest to intencjonalne, że kogoś znajdujemy, a czasami jest, na przykład portale randkowe. I jeżeli ktoś z Państwa nie ma problemu z tym, żeby się na taki portal zalogować, to tu się pokazuje, że tutaj mogą te kontakty być. Natomiast, tak jak powiedziałam, nie zawsze kontakt przez internet i poznanie kogoś przez internet jest intencjonalne. Po prostu, nie wiem, jesteśmy na jakichś forach czy stronach, czy jeszcze innych portalach, które nas oboje interesują i w ten sposób się można poznać, tak? Okej. I rezultat na ten miesiąc.
No i tu mamy piątkę kielichów i tu jest trochę smutek. Czego ten smutek może dotyczyć? No może dotyczyć tego, co żałujemy i przeszłości. Ta karta jednocześnie mówi o tym, że tkwienie w przeszłości nie jest dobre. Tkwienie w przeszłości blokuje nam drogę na przyszłość. Przede wszystkim jest to informacja dla osób, które są singlami, dlatego że tak jak wcześniej powiedziałam, trzeba najpierw zamknąć pewien etap i być gotowym na to, żeby w nowy związek wejść. Nie wchodzimy w nowe związki, będąc obciążonymi czymś, jakąś traumą z poprzednich relacji. Nie robimy tego. Tak więc karta piątki kielichów mówi o tym, żeby zostawić za sobą te wszystkie emocje, które są niefajnymi emocjami, dlatego że coś się być może nie udało. Natomiast patrzeć przed siebie i widzieć to, co przed nami, jaka jest perspektywa. A oddzielamy grubą kreską to, co już było. Dobrze, dopytamy tu o niektóre rzeczy. Kartami już, które Państwo już lepiej znają. Dobrze. Mamy dwie piątki, to od razu mówię, że to jest taka ciężkawa energia, to jest taki konflikt wewnętrzny, tak? I tak jak powiedziałam, to może dotyczyć tego, że mamy jakieś żale o to, co było w przeszłości. Piątka buław. Mogła być to jakaś kłótnia, mogła to być jakaś sprzeczka, jakieś awantury, padły ostre słowa, jakieś no, nieprzyjemne, jakaś szpila, jak to się mówi. No, dla niektórych to mogła być delikatna wymiana zdania, dla niektórych no taka, wiecie Państwo, w skali od 1 do 10, no każdemu się mogło coś innego tam przydarzyć, więc ten konflikt mógł być właśnie taki na słowa. No, nie podejrzewam, że to mogły jakieś rękoczyny być, ale życie jest życiem i wiem, że i takie sytuacje się zdarzają. Natomiast mam nadzieję, że no, nie mamy do czynienia z takimi sytuacjami, że to jest coraz rzadsze, tak? Czyli jeszcze raz, jeżeli ta karta nie dotyczy konfliktu wewnętrznego, to rzeczywiście mogła być jakaś sprzeczka, awantura. Zapytam o piątkę kielichów. Ale ja to koło fortuny tutaj, że tak powiem, wykrakałam, dlatego że już w tej ósemce buław widziałam to koło fortuny. Proszę Państwa, ta karta, jeszcze raz powtarzam, jako dopełnienie, jako dopowiedzenie tej karty piątki kielichów mówi o tym, że nie ruszymy z miejsca, dopóki nie zostawimy przeszłości ze sobą. I ta karta to potwierdza. Chcecie ruszyć z miejsca, czy to osoby w związkach, czy to single, trzeba za sobą zostawić przeszłość. Jeżeli pokazała się karta gotowości dla singli na wejście w nową relację, to tylko pod tym warunkiem, że naprawdę, ale naprawdę odetniecie się od przeszłości, bo nikogo nikt nigdy nie oszuka. I na przykład można powiedzieć, ja już jestem gotowa, to wy musicie być wewnętrznie przekonani, że jesteście gotowi. Wy nie macie mnie, kogoś przekonywać, to wy musicie mieć w sobie absolutnie czystą sytuację, jeżeli chodzi o przeszłość, żeby ruszyć z miejsca. A energia szybka się tu pokazała, bo tak jak powiedziałam, o, ten rycerz też jest szybki. A propos jeszcze osób, lew mówiłam, byk, panna, koziorożec i tutaj mamy bliźnięta, waga, wodnik, ale to jest taki niegrzeczny chłopiec dosyć, więc tu mogła być albo awantura w relacji, no awantura, no tak powiedziałam, jakaś sprzeczka, natomiast dla singli możecie się bić z myślami, co zrobić, bo widzicie, że to jest taki chłopiec właśnie, tak? Ktoś taki, ja tak mówię, niegrzeczny chłopiec, natomiast no rycerz mieczy rzeczywiście kimś takim jest. Rada dla Was na lipiec. Królowa monet. Mamy króla monet, mamy królową monet. Proszę Państwa, ta karta mówi, masz czuć się wartościowa. Jeszcze raz powtarzam, wierzyć w to, że masz moc, zarówno być ważną w swojej relacji, jak i masz moc, żeby stworzyć nową, udaną relację, bo to jest gotowość i dojrzałość do tego. Życzę wiele miłości w lipcu. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.